Dzień dobry, witam Państwa w programie Koszalińskie Forum. Piotr Pawłowski i witam moich gości. Eugeniusz Redlarski, prezes Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Nasz Dom w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące dziewiętnaście. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry Państwu.
Pan Kazimierz Okińczyc, prezes Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Przylesie w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I Stanisław Górawski, prezes Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Na Skarpie w latach osiemdziesiąt sześć do dwa tysiące szesnaście. Witam.
Dzień dobry, witam.
Ja nie bez celu te y, cyfry dzisiaj podaję, nie tylko żeby Państwu przybliżyć y, moich gości, ale także żeby pokazać, jak długo panowie byliście prezesami Koszalińskich Spółdzielni Mieszkaniowych, tych największych. Y, to są trzydziestolecia tak naprawdę, a będziemy dzisiaj rozmawiać nie tylko o spółdzielczości, ale także o tym, co z niej w Koszalinie wynikło. Ale chciałbym zacząć od tego, że w dużej ciszy mini, mija i minie pewnie sześćdziesięciolecie powstania Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, która stała się z jednej strony e, czymś w rodzaju e, takiego zrzeszenia łączącego dawne spółdzielnie, ale też podstawą do utworzenia nowych. Jak to było? Nie pytam o pamięć, tylko o fakty. Panie prezesie.
Co prawda, <clears throat> kiedy to się działo, to jeszcze byłem bardzo daleko od tej działalności w spółdzielniach mieszkaniowych, ale to, <clears throat> to, była, to był zamiar władzy, myślę, takiego centralizowania działalności. Z perspektywy czasu sądzę, że to nie było dobre rozwiązanie, bo wielkie rzeczy nie zawsze są piękne i nie zawsze wielkimi rzeczami da się dobrze kierować.
Bo wcześniej były małe spółdzielnie i one zostały w latach sześćdziesiątych po prostu połączone w jedną całość, tak żeby ona funkcjonowała w domyśle sprawniej.
Tak. Tak. Spółdzielnia, w której ja pracowałem, powstała jako pierwsza na Pomorzu Środkowym w pięćdziesiątym dziewiątym roku. Pamiętam wspomnienia jeszcze tych członków, którzy zakładali tą spółdzielnię. Oni byli dumni z tego, że mieli wybór albo mieszkanie komunalne, albo mieszkanie spółdzielcze. I oni poszli na tą spółdzielczą ścieżkę. Pewnie ta idea spółdzielczości im się spodobała, bo od początku mogli decydować o wszystkim, co w tej spółdzielni się działo.
Scentralizowanie tych trzech spółdzielni, połączenie tych trzech spółdzielni, myślę, że nie przyniosło dużo dobrych rezultatów. No też tak się stało później, że ponownie rozdzielono nas i powstały te trzy spółdzielnie, które my tu w jakimś sensie reprezentujemy.
Dziś nie dojdziemy tak naprawdę, jaka była intencja władz, natomiast możemy powiedzieć, co się stało później. Czyli e, na przykład jak było w przypadku Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej przy Lesie. Ona wypączkowała.
Ona wypączkowała, kiedy nastąpił podział tej Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej na trzy, tutaj już pan prezes Redlarski mówił, ale co prawda przy lesie przejęło jak, jak w wojsku tradycję i sztandar wszystkich tych pierwszych pozostałych. W związku z tym jest spadkobiercą tych wszystkich pozostałych, bo i cała dokumentacja i archiwum przeszło do Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej przy Lesie, a zatem się czuli zobowiązani reprezentować również te pierwotne spółdzielnie, które były.
Czyli spadkobiercą jest, można powiedzieć.
Stąd y, można powiedzieć, że sześćdziesięciolecie jest powiedzmy tej spółdzielczości, kiedy już nastąpił ten podział na trzy, a w naszej spółdzielni jest to sześćdziesiąt osiem lat. Te osiem lat wcześniej powstawały pierwsze spółdzielnie. Tak trzeba przyznać, że pierwszą spółdzielnią, która była, to była spółdzielnia Łączność, którą zorganizowali pracownicy chyba telekomunikacji. To była ta pierwsza, pierwsza taka spółdzielnia i potem powstawały następny Wspólny Dom i, i wiele innych po drodze.
A jak było na Skarpie?
Na Skarpie powstała z połączenia osiedli, bo zaczęły się, zaczęło się budowanie w różnych fragmentach Koszalina i w efekcie tego z administracji osiedla na Skarpie po połączeniu z osiedlem morskim, później jeszcze, ale to jest kolejny etap, osiedle rzemieślnicze i morska, pojawiły się dwie administracje i nowa spółdzielnia.
Mhm. To jest taki, to był taki moment w latach dziewięćdziesiątych, kiedy nie tylko powstawały spółdzielnie, właściwie one też i przeobrażały się, ale też doszło do zawiązania między panami współpracy. Na czym to polegało? Znaczy, jakie to były wtedy lata i co mogliście realizować wspólnie, panie prezesie?
Proszę Państwa, no jak to stała demokracja i gospodarka rynkowa i że zaczął się rozwijać cały świat medialny, myśmy mieli tak główne wyposażenie nasze do dostarczania sygnałów radiowo-telewizyjnych Azarty, a na Azarcie nie można było wyciągnąć więcej od, jak od trzech do pięciu programów i nic, i nic poza tym. Poza, poza tym te anteny, które były na tych dachach, po każdej wichurze się przewracały i trzeba było wciąż to naprawiać. I była kwestia, czy, czy, czy powiedzmy sobie będziemy to budować, tą nową infrastrukturę sami, czy też przyjdzie ktoś i to zrobi kiedyś. Podjęliśmy wtedy decyzję, już nie będę mówił o szczegółach, wspólnie, że będziemy budowali własny podmiot i w ramach tego podmiotu przygotujemy infrastrukturę do doprowadzania sygnałów. I tak też to się stało. I została zawiązana spółka. I to był taki element łączenia kapitałów, które były rozdrobnione na każdą spółdzielnię, w jeden, w jeden podmiot i po prostu i nastąpiła integracja. Mało tego, sama infrastruktura to jedno, a po drugie też i decyzja o tym, by uruchomić własny program telewizyjny, żeby pokazywać to, co robimy. Przecież ta, też ta telewizja wypromowała wielu ludzi w Koszalinie, pokazała, że oni są. Gdyby nie telewizja nasza, to by mało kto wiedział, kto w Koszalinie mieszka, gdzie chodzi, z kim się spotyka.
No może by śmiało powiedzieć, że w czasach, kiedy programy radiowe nie były pokazywane online, e, wielu polityków tutaj debiutowało.
Też.
Nie znalibyśmy ich tak naprawdę poza gazetami. Chciałem zapytać pana, panie prezesie, nie mieliście doświadczenia, bo w Polsce nie było kablówek. W Stanach to, co najbardziej popularne, to właśnie telewizja kablowa, a u nas telewizja kablowa Koszalin była jedną z pierwszych, która powstała w kraju. Na czym się wzorowaliście?
Śledziliśmy bardzo dokładnie informacje o tej rozwijającej się w kraju działalności. Było bardzo dużo, w spółdzielczej prasie było bardzo dużo informacji ostrzegających przed podmiotami, które chciały bardzo szybko zarobić pieniądze, a nas zostawić z tym, nazwijmy to w cudzysłowie, bałaganem. Mhm. W związku z tym my szeroko się rozglądaliśmy, bo byliśmy wtedy też i członkami takiego stowarzyszenia ubezpieczeniowego. Szeroko się rozglądaliśmy w, po całym, i nie tylko koszalińskim województwie, jak to działa w innych spółdzielniach. I znaleźliśmy pewne wzorce, które nam się podobały, właśnie gdzie spółdzielnie miały maksymalny wpływ. Nasz dodatek do tej myśli innych, których obserwowaliśmy, polegał na tym, że my się we trzech dogadaliśmy, żeby to zrobić wspólnie, żeby to było w skali miasta, bo wtedy łatwiej będzie utrzymać to całe przedsięwzięcie i będzie ono lepiej służyło w ogóle mieszkańcom miasta.
Będzie miastotwórcze też.
Tak.
Otóż yy, tak jak, jak wszystko, ludzie yy, zaczęli być niecierpliwi. Mhm. I pierwsza taka inicjatywa pojawiła się w rejonie ulicy Gierczak-Plater, gdzie grupa ludzi postanowiła pokazać, czym to może być. Powiesili talerz, ale szybko się okazało, że do tego brakuje formalnych, prawnych rozwiązań. No i ta grupa powiedziała, że to my to załatwimy. I rzeczywiście jeden z tych członków tej grupy pojechał do Warszawy i z ministrem Rusinem, ówczesnym od telekomunikacji, tak długo rozmawiał, aż przywiózł koncesję. I myśmy tą koncesję mieli, zanim jeszcze się w ogóle tutaj wszystko to pojawiło. Łatwiej nam było później już jak, jak pojawiła się spółka, dlatego że koncesję można było tylko rozszerzyć, a trudności były coraz większe.
No tak.
Z tym, że nie da się ukryć, że rzeczywiście, tak jak tu kolega powiedział, Ja zaprosiłem do złożenia ofert. I okazało się, że wszystkie te oferty, było ich chyba dziewięć, wszystkie te oferty na wykonawstwo praktycznie sprowadzało się do prowizorki. Nie do prawdziwej telewizji kablowej.
Nie do trwałego. Mhm.
Niektórzy mówili, że jeszcze sprzęt ściągali z Niemiec, bo tam już dochodziło do kolejnego etapu modernizacji. Jak to wszystko razem żeśmy wzięli, no to doszło do kilku spotkań. Po rozmowach między nami, jak to i nad mapą Koszalina, gdzie jest jedna spółdzielnia, gdzie druga i można było to pociągnąć, no postanowiliśmy, że tak jak, jak tu mówimy, robimy to dla całego Koszalina. Mhm. Miasto przypatrywało się z boku, na początku nie, nie angażowało się za bardzo, ale nam nie potrzeba było aż takich pomocy. W związku z tym potem tylko te instytucje, które no, mają kable w mieście, one pomogły trochę nam. Formułę tej organizacji telewizji kablowej zaproponował Kazimierz.
No to zapytajmy, co zaproponował, panie prezesie.
No, żeby, żeby utworzyć spółkę, żeby to było wspólne zaangażowanie się w coś, w imię czegoś, bo to, tak, bo to jest coś, co trzeba będzie budować.
No, spółkę.
No, określiliśmy, dokonaliśmy podziału udziału wedle, powiedzmy sobie, ilości mieszkań w danej spółdzielni i trzeba było teraz dobrać do spółki kogoś, kto się y, technicznie i ma wiedzę, bo myśmy mieli wiedzę, ale taką ogólną, a nam potrzebna była ci, którzy już robili. I taką znaleźliśmy takich kontrahentów w Szczecinie, którzy budowali telewizję, bo to trzeba wiedzieć, gdzie zacząć, gdzie skończyć, prawda? I to jak to spiąć na, w całości. I przez jakiś czas byli nasi, członkami naszej spółki. Potem te udziały sprzedali, bo już nie byli zainteresowani, ale nasza firma już hulała i rozwijała się coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej, aż do takiego stanu, jaki mamy dzisiaj.
A jak miasto, jak samorząd reagował, to już troszkę pan prezes powiedział, e, na tą inicjatywę? Bo przewinęło się kilku prezydentów przez te lata.
No, przewinęło się, teraz można by powiedzieć, że od tego momentu to już mamy dziewięciu prezydentów prawie, czy ośmiu, także wtedy myśmy, y, chyba to był prezydent Sobolewski bodajże, myśmy go namówili i tam jakaś rada podjęła uchwałę o przystąpieniu do spółki i zakupili wtedy chyba jeden i sześć dziesiątych procent udziału.
Symbolicznie.
Ale to chodziło, nam nie chodziło o to, żeby to był wielki udział, tylko po to, żeby też miasto było zainteresowane, nas wspierało również, żeby też było zainteresowane budową tego lokalnego rynku medialnego w Koszalinie, oprócz dostarczenia możliwości technicznych do odbierania różnych programów, które w świecie były. Dzisiaj tych programów, nie wiem, w telewizji naszej to jest ponad trzysta chyba, czy czterysta do, do odbioru. Każdy jaki pakiet chce, taki może odbierać. Plus internet.
Faktem jest, że my na początku nie bardzo wierzyliśmy, w, jak to może można zrobić. No, wymagało to znaczy, znaczących nakładów. Stąd pozwoliliśmy sobie nawet na wycieczkę do Szczecina, gdzie ta firma y, okablowała zasoby wojskowe, jak to wygląda, jak w studio, jak, jak tak dalej. I byliśmy w, Dolnośląsk, w siedzibie Dolnośląskiej Telewizji y, Kablowej. No i to rzeczywiście samodzielny budynek, no rzeczywiście wszystko na bardzo wysokim y, poziomie.
Zrobiło wrażenie.
I już wiedzieliśmy, do czego musimy zmierzyć. Mhm. A potem jakby analiza y, prawa, bo ono się zmieniało, jeśli chodzi o to, a w dalszym ciągu w Polsce y, powstawały inicjatywy y, takich szybkich montaży, mhm. takiego, takiej prowizorki.
Prowizorki, jak pan powiedział. Mhm.
To zresztą później musiało się odbyć pozamykaniem tego wszystkiego, bo to, to nie dało się tak na, na sobie prowizorki. Ale jak już ma się studio, personel, zasoby techniczne, tak jak tutaj, to wszystko jest dobrze.
To już można. Panie prezesie, chciałem zapytać z punktu widzenia tego, co pan mówił, czyli miasto twórczości. Jaką rolę odgrywała telewizja, jaką odgrywa dzisiaj? My to wiemy, bo ją realizujemy w jakimś zakresie, ale jak to wygląda z tej drugiej strony?
Mieszkańcy odbierają tą telewizję jako swoją własną. Chcą oglądać, w cudzysłowie powiem, swoje podwórko, swoje otoczenie, chcą poznawać ludzi, którzy są w mieście i to jest jakby chyba podstawowa sprawa. Ja jeszcze chciałbym do tego, co tu panowie prezesi mówili, dodać, <clears throat> że nam od początku też towarzyszyła pewna idea, która jest, wywodzi się wprost ze spółdzielczości. Spółdzielnie powinny działać non-profit, mhm. czyli bez zysku. I tutaj w stosunku do tych wszystkich firm komercyjnych, które istnieją po to, żeby no, zyskiwać jak najwięcej na tej działalności. My od początku założyliśmy, że ta idea też musi nam towarzyszyć, ta idea spółdzielczości. Czyli <clears throat> naszym celem od początku nie było osiąganie zysku. My zakładaliśmy, że trzeba rozwijać ostrożnie tą firmę, ale też patrzeć, jaka jest cena za tą usługę i oby ona była taka, aby gwarantowała prawidłowy rozwój i techniczny, i organizacyjny tej instytucji. Ja myślę, że o tym trzeba mocno pamiętać, bo to jest ważne w tej całej sprawie. Tu teraz w świetle takich sytuacji, które powstają w naszych spółdzielniach, niektóre z nich chcą wyzbywać się tych udziałów.
Ja tylko chciałbym przypomnieć kolegom, że ta idea nadal, myślę, obowiązuje. I jeżeli ktoś uważa, że <clears throat> spółdzielnie osiągają zbyt małe profity, no to właśnie myli się. Bo jeśli one osiągają zbyt małe profity, to znaczy, że mieszkańcy nie muszą płacić tej części, która by stanowiła większy zysk. To jest istota też tego naszego organizacyjnego założenia. No i warto, żeby mieszkańcy o tym wiedzieli, bo w mojej spółdzielni od poniedziałku zaczyna się walne zgromadzenie. Przy okazji bardzo zachęcam wszystkich mieszkańców spółdzielni, ażeby aktywnie uczestniczyli w tych zebraniach, bo między innymi będzie dyskusja nad projektem uchwały o zbyciu udziałów w telewizji kablowej. Zarząd tej spółdzielni argumentuje to tym właśnie, że nie osiąga zbyt wielkich profitów i nie opłaca się. Zapomina o tym, że jeżeli wyjdzie to jedna czy druga spółdzielnia, to spółdzielnie jako takie przestaną mieć pakiet kontrolny w tej spółce i wtedy jest blisko do przejęcia tej instytucji przez innych, którzy tylko na to czekają, żeby budować swoje zyski, no i wtedy już opłaty będą prawdopodobnie inne niż obecnie.
Powiedzmy też, to jest bardzo ważna kwestia, którą pan powiedział, poruszył, ale powiedzmy też jeszcze o jednej rzeczy. Telewizja kablowa Koszalin jest telewizją koszalińską. Od, po, od momentu powstania jest koszalińską, a w, w toku rozwoju miasta coraz mniej mamy podmiotów, które są stąd, tu funkcjonują i dla mieszkańców. E, chciałem, panie prezesie, zapytać, jakie jeszcze rodzi zagrożenie e, takie, no co tu dużo mówić, no pozbycie się części własności.
Można by powiedzieć tak, że proszę Państwa, no to jest dezintegracja spółdzielczości w Koszalinie. To jest jak gdyby odcinanie też własnych mieszkańców, bo jeśli spółdzielnia no, sprzeda swoje, jedna z tych trzech jedna sprzeda swoje udziały, no to my, pozostali udziałowcy mają prawo pierwszeństwa nabycia ich. To tu się nic nie zmieni, tutaj będą mieli większe pakiety. Natomiast trzeba się liczyć z tym, że po prostu no, już nie będzie takiego moralnego zobowiązania, powiedzmy, zarządu spółki Telewizja Kablowa Koszalin do tego, żeby promować tą spółdzielnię, żeby ją pokazać, bo to są pozamaterialne korzyści bycia współwłaścicielem takiej spółki i też odcinanie swoich, swoich mieszkańców od tego dobra. No, jest, jest wolny wybór, można by powiedzieć tak, ale najczęściej to tak się dzieje wtedy, kiedy ktoś nie buduje niczego sam, nie stworzył niczego sam, a chce spieniężyć i przejeść to, co stworzyli inni, kosztem tych mieszkańców, bo to trzeba powiedzieć, że y, jeśli się coś ma i się to sprzeda, to się sprzeda tylko raz. Ale tak prawdę mówiąc, ta spółdzielnia, która Ten zarząd spółdzielni, który złożył wniosek na walne o zbyciu, no to wpłacił do, do spółki, bo to żadna tajemnica, w K R S-ie jest pięćdziesiąt tysięcy kapitału, a przy, od dwa tysiącego roku spółdzielnia wzięła półtora miliona dywidendy. No to trzeba powiedzieć, że <laughs> no to jest wielokrotność, a wartość y, tych udziałów też wzrosła przez ten czas, bo spółka się cały czas rozwija, też inwestuje, bo na tym to polega.
To nie jest nic. Ani mało.
Nie inwestują dzisiaj w technikę, w technologię, no to się zostaje z tyłu i niestety ostatni gryzą psy, to już nie ma. Ktoś to przejąłby za darmo. Można należy tylko ubolewać, że, że, że niektórzy patrzą krótkowzrocznie, nie widzą tego ogólnego interesu, tylko poza pieniądzem, tak? Ale, ale też nie można powiedzieć, że ktoś na tym interesie stracił. Jeśli sprzeda, no to myślę, że pozostali udziałowcy, którzy są, no te udziały w ramach pierwszeństwa nabycia przejmą, no i będą silniejsi.
Podobna inicjatywa niestety pojawiła się w spółdzielni na Skarpie. Sam jestem ciekaw, jakie będzie rozstrzygnięcie członków, jeśli chodzi...
W tym samym czasie i...
Tak, bo w czerwcu jest walne.
Ja wiem, tylko inicjatywa pojawiła się w tym samym czasie.
Tak. I ciekaw jestem, jak to się, jaka będzie decyzja członków, jeśli chodzi o to, o, o zbycie. No a tu można jeszcze dodać, że my nie jesteśmy tylko w Koszalinie, bo w tej chwili od, okoliczne miejscowości miasta, Sianów, Białogard, Mielno i te inne, które są, Rosnowo i te,
Bobolica.
Darłowo.
no, Darłowo, te inne, które tutaj są, również są z nami. Także już jest to taki podmiot regionalny, można powiedzieć, który cementuje to środowisko tutaj nadmorskie.
Do pana prezesa Kazimierza Okińczyca chciałem zapytać, jaka jest przyszłość przed telewizją. Zostawmy na razie te udziały. Może ta sprawa będzie rozstrzygnięta w sposób, który nie będzie stanowił jakąś szkodę dla spółki, natomiast nawet jestem o tym pewien. Natomiast jaka jest przyszłość? To duży podmiot.
Proszę Państwa, no cały czas się rozwijamy, cały czas budujemy, cały czas tutaj modernizujemy. To takie hasło krążyło, że o, światłowód, także światłowód wszystko załatwi. My mamy technologię, która daje takie same parametry bez światłowodu w budynkach, ale też mamy wszystkie magistrale w tej chwili główne, mamy też światłowodowe. Byliśmy pierwsi, którzy światłowody w Koszalinie układali. I walczymy też z nierówną konkurencją, bo przecież są duże firmy, nie będę tu mówił nazw, które dostały do, dotację budżetową w ramach wsparcia unijnego na miliardy złotych. Mieli zrobić okablowanie wsi po to, żeby tam był internet, a oni zamiast robić na wsiach, to robią w dużych miastach.
No i, te, i te, się czyta teraz ofertę, że przez rok nie będą brali abonamentu. No jak, po co im abonament, jak dostali za darmo pieniądze na infrastrukturę? My całą infrastrukturę budujemy za swoje. I cały czas, i też walczymy na tym rynku i raz będzie więcej, raz będzie mniej. Zresztą jest moda, się zmienia, młodzi ludzie nie oglądają telewizji, yy, potrzebny jest im yy, ewentualnie internet, a telewizję mają w telefonach. Yy, to, to się wszystko, to się, ale chcą też oglądać nie pojedyncze programy, także kupują pojedyncze, pojedyncze programy. To tak jak też jak i z gazetami. Starzy ludzie, którzy czytali gazety, wymierają, a młodzi gazet w ogóle nie czytają prawie. No to w związku z tym te papierowe rzeczy trzeba przejść na elektroniczną informację, na media elektroniczne. I tutaj też uruchamiamy portal, żeby sobie z tym poradzić. Od, od lipca będziemy rozwijali nasz portal, będziemy walczyli na tej ścieżce elektronicznej, też po to, żeby zarabiać na reklamach między innymi. Myślę, że telewizja sobie znacznie poprawi. No będzie, można powiedzieć tak, będzie mniej udziałowców, więcej zostanie do podziału dla tych, co zostaną. Tylko że
Troszkę stracą na tym być może widzowie.
stracą być może sami widzowie nie, bo telewizja, żeby to musi też dużo pokazywać, ale już nie będzie nadmiernie, nie będzie nadmiernie w tych dwóch spółdzielniach, jak odejdą, powiedzmy, uczestniczyć i w życiu kulturalnym, sportowym, przy, pokazywać wszystkich przy, przy tym, no bo to nie chodzi, że z zemsty, tylko po prostu już będzie inne zainteresowanie, będą inne, powiedzmy sobie, główne cele, tak?
Nie, nie, chodzi o informacje z miejsc.
No, naszym dążeniem jeszcze było to, żeby poziom, technologia, poziom techniczny tego wszystkiego, co proponujemy, było jak najlepsze, jak naj, na najwyższym poziomie.
Na koniec, tak.
I to się udawało od samego początku. Ciągle dążyliśmy do tego, żeby usprawnić, popra- poprawić.
Chciałem panów zapytać jeszcze coś innego, czy o samą spółdzielczość. Parę lat, najmniej pan prezes Kazimierz Okińczyc, ale parę lat jesteście panowie poza spółdzielczością, wypoczywając na, na, na zasłużonych emeryturach, ale patrzycie na to, widzicie, co się dzieje w ogóle w spółdzielczości. I chciałem panów o to zdanie zapytać. Dużo się mówiło o tym, że spółdzielczość w nowych rządach, nowej ekipy może będzie miała łatwiej, może będzie troszkę udogodnień. Jak to jest dzisiaj?
Na pewno jest niełatwo. I politycy piętnaście dwadzieścia lat temu uważali spółdzielczość jako coś złego. Dlatego, że nie mieli bezpośredniego przełożenia, nie mieli wpływu na takie duże zasoby ludzkie.
Tak samo mówili o milionie działkowców w Polsce. Pamiętam.
Podobnie. Dzisiaj natomiast jakby dostrzega się, że spółdzielnie to jest ta formuła, która, której najłatwiej jest doprowadzić do realizacji inwestycji.
Tylko stworzyć warunki. Gdyby pewne rozstrzygnięcia nie, jakby nie zmierzały do tego, żeby docisnąć jeszcze podatkiem, jeszcze więcej poszło do budżetu środków, to spółdzielnie, wiele spółdzielni, bo znalazłyby tereny, gdzie jeszcze można inwestować.
Albo inicjatywy, takie jak kablówka.
Myśmy cały czas inwestowali przecież w Koszalinie. Byliśmy takim no, dosyć specyficznym miejscem w Polsce, gdzie spółdzielczość, tu najlepszy przykład, ja budowałem przez cały czas, Kazimierz buduje, budował podobnie i jak się jeździło gdzieś na jakieś spotkania do Polski, to przychodzili, jak wy to robicie?
Mhm. No właśnie, panie prezesie.
Wam się udaje.
Proszę Państwa, bez spółdzielczości nie załatwi się problemu mieszkalnictwa w Polsce. Tylko i wyłącznie społeczne budownictwo, bo ja nie mówię o tych, co kupuje komercyjnie, bo jak to ma pieniądze, to, to sobie sam radzi, nie potrzeba. Mówimy o tych młodych, którzy nie mają ani zdolności i nie mają pieniążków, tak? To jedynym rozwiązaniem jest budownictwo społeczne. Komunalne, na to musi państwo znaleźć pieniądze i spółdzielnie, spółdzielnie sobie z grubsza poradzą, ale też trzeba tutaj wprowadzić prawne jakieś udogodnienia, żeby spółdzielnie chciały budować i żeby nie było tak, że jak wybudują, to że znowu y, dla wyborczych sukcesów za złotówkę pouwłaszczają, rabując majątek spółdzielni, tak jak to było bodajże w dwa tysiące, y, od dwa tysiące siódmego roku, czy pierwszego. I, i, I tego się obawiamy. Także tutaj zaufania do władzy nie ma, spółdzielczość nie ma żadnego, bo została cały czas jest traktowana jako piąte koło wozu. Ale nie będzie budownictwa społecznego, nie będzie mieszkań dla młodych ludzi, to i niektórzy potracą władzę, bo młodzież już jest niecierpliwa i nie ma zamiaru czekać. Zresztą pokaz-, pokazuje to w kolejnych wyborach, dając e, sygnał, że co może się stać, jeśli tego problemu nie załatwimy.
Panie prezesie, na koniec.
Politycy <clears throat> interesują się spółdzielczością, widzą tutaj ogromną rzeszę potencjalnych wyborców. Nieraz się uśmiechali do y, mieszkańców y, spółdzielni mieszkaniowych, a to zmieniając w różnorodny sposób przepisy. <clears throat> Spółdzielczość przetrwa. Spółdzielczość poradzi sobie ze wszystkimi problemami, które są. Ja myślę, że te zapędy polityczne w stosunku do spółdzielczości mieszkaniowej wygasają, bo politycy nie mają pomysłu, jak wykorzystać ten potencjał, te doświadczenie i że z tego może coś dobrego dla Polaków wynikać. Szkoda, bo to jest, to są stracone szanse, tracone od właściwie wielu, wielu lat. Od momentu przełomu politycznego w dziewięćdziesiątym roku to słyszeliśmy ciągle o tym, że my jesteśmy do niczego, jesteśmy niepotrzebni, trzeba prywatyzować, trzeba pozwalać prywatnym budować. No i widzimy, jaki jest efekt.
My widzieliśmy potrzeby również w innych dziedzinach. Jako środowisko Koszalin bardzo aktywnie włączył się do powstania firmy ubezpieczeniowej, która dotyczyła spółdzielni.
Mhm. Zresztą wielu, kilku podmiotów, nie tylko firmy ubezpieczeniowej, prawda?
Tak.
Panowie, musimy kończyć.
Filar to...
Musimy kończyć. Proszę Państwa, dzisiaj moimi gośćmi byli, byli prezesi Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Eugeniusz Redlarski, Kazimierz Okińczyc i Stanisław Górawski. Rozmawialiśmy między innymi o telewizji kablowej Koszalin. Panowie, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu. Do widzenia.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, kłaniam się, do zobaczenia.